Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram obrady sesji Rady Miejskiej. Proszę Państwa, sesja została zwołana na wniosek pana burmistrza, który wpłynął do Rady Miejskiej 26 sierpnia. Pan przewodniczący przychylił się do wniosku i zwołał sesję w trybie zdalnym. Jest ona transmitowana i relacjonowana na stronach gminatrzemeszno.pl. Bardzo serdecznie witam pana burmistrza. Bardzo serdecznie witam panią skarbnik, witam państwa, panie i panów radnych. W związku z tym może stwierdzę kworum i odczytam listę obecności. Agnieszka Barc, jeszcze raz witam serdecznie, obecna. Pan Daniel Bisikiewicz? Nie ma. Pani Renata Buzała?
Dzień dobry wszystkim, obecna.
Pan Maciej Dalewski? Nie ma. Pan Marcin Jakubiak?
Dzień dobry wszystkim, obecny.
Dzień dobry. Pan Piotr Kołodziejczak.
Dzień dobry wszystkim, obecny.
Dzień dobry. Pan Grzegorz Koperski.
Witam wszystkich, obecny.
Dzień dobry. Pani Magdalena Laskowska.
Dzień dobry, obecna.
Dzień dobry. Pan Piotr Lewandowski.
Dzień dobry, obecny.
Dzień dobry. Pan Kacper Lipiński. Nie widzę. Pan Rafał Nawrocki.
Jestem, dzień dobry.
Dzień dobry. Pan Benedykt Nitka nieobecny. Pan Tadeusz Pawlak nieobecny. Pani Renata Wiśniewska.
Dzień dobry, obecna.
Dzień dobry. I pan Dominik Woźniak.
Dzień dobry, obecny.
Dzień dobry. Witam Państwa jeszcze raz. Proszę Państwa, porządek obrad. Ja odczytam może porządek obrad. Jeszcze zapytam, czy pan burmistrz coś wnosi do porządku?
Nie, nie ma takiej potrzeby. Ja chciałbym tylko Państwu radnym bardzo serdecznie podziękować za zwołanie tej sesji panu przewodniczącemu, że możemy w tym trybie pilnym jak gdyby załatwić tą jedną sprawę, która jest z kolei ważna z punktu widzenia możliwości zawarcia umowy na dowożenie uczniów niepełnosprawnych do szkół, bo to jest jak gdyby powodem tego wniosku i tego pilnego procedowania w tej sprawie.
Dziękuję bardzo. Odczytam może porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie obrad 46. sesji Rady Miejskiej. Punkt drugi, stwierdzenie kworum. Punkt czwarty, przyjęcie porządku obrad 46. na 2021 sesji Rady Miejskiej Trzemeszna. Punkt piąty, przyjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 36 łamane na 256 łamane na 2021 Rady Miejskiej Trzemeszna z dnia 27 stycznia 2021 w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzemeszno. Opinia Komisji Finansowej, opinia Komisji Społecznej, dyskusja, podjęcie uchwały. Punkt szósty, zamknięcie obrad 46. na 2021 sesji Rady Miejskiej. Czy Państwo zgadzacie się z takim porządkiem obrad? Może poddam pod głosowanie. Agnieszka Barc.
Zgadzam się, tak. Pan Daniel Bisikiewicz, pani Renata Buzała.
Tak, jestem za.
Pan Maciej Dalewski, pan Marcin Jakubiak.
Jestem za.
Pan Piotr Kołodziejczak.
Jestem za.
Pan Grzegorz Koperski.
Jestem za.
Pani Magdalena Laskowska.
Jestem za.
Pan Piotr Lewandowski.
Jestem za.
Pan Kacper Lipiński, nieobecny. Pan Rafał Nawrocki.
Jestem za.
Pan Benedykt Nitka nieobecny. Pan Tadeusz Pawlak nieobecny. Pani Renata Wiśniewska.
Jestem za.
I pan Dominik Woźniak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, w tym momencie przerywam obrady sesji Rady Miejskiej, aby otworzyć komisję. W związku z tym ta transmisja nie będzie przerwana, ale ja sobie pozwolę o ściągnięcie insygnii. I proszę Państwa, otwieram posiedzenie Komisji Finansowej i Komisji Społecznej Rady Miejskiej Trzemeszna. Proszę Państwa, mamy projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 36 łamane na 256 łamane na 2021 Rady Miejskiej Trzemeszna z dnia 27 stycznia 2021 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzemeszno. Oddaję głos panu burmistrzowi i pani skarbnik. Bardzo proszę, otwieram.
Bardzo dziękuję. W zasadzie w porządku sesji jest jeden punkt merytoryczny. On dotyczy wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Dotyczy sprawy dowożenia uczniów młodzieży niepełnosprawnej z terenu gminy Trzemeszno do ośrodków szkolno-wychowawczych. W rozstrzygniętym przetargu, aby zawrzeć umowę, stosowne zmiany w wieloletniej prognozie finansowej musimy wprowadzić i dodatkowo wprowadzamy także pewną zmianę również, jeżeli chodzi o dowożenie uczniów do szkół z terenu gminy Trzemeszno. Tutaj akurat, jak macie Państwo w uzasadnieniu, jest zmniejszenie o kwotę 41 950 złotych, więc tutaj też przy okazji jak gdyby zmieniamy te zapisy, które są zawarte w wieloletniej prognozie finansowej. Zmiana jest tak naprawdę kosmetyczna, w tej chwili nie dotykamy budżetu gminy, tylko dotykamy wieloletniej prognozy finansowej i tutaj jak gdyby w tym aspekcie po rozstrzygniętym przetargu pan Jacek Przybylski ten przetarg wygrał, był jedyną firmą, która złożyła ofertę i w zasadzie w przypadku dowożenia uczniów i młodzieży niepełnosprawnej musimy w perspektywie roku szkolnego 2021-2022 dołożyć niespełna 12 tysięcy złotych, czyli to jest kwota 11 950. Absolutnie poziom akceptowalny, więc stąd taka decyzja, żeby ten przetarg rozstrzygnąć jak gdyby pozytywnie, natomiast żeby zawrzeć umowę, wymagana jest ta zmiana, którą dzisiaj Państwu przedkładamy. Gdyby była oczywiście kwestia jakichś bardziej szczegółowych pytań, to ze mną też jest, to jest pani Ilona Wawrzyniak, pani kierownik referatu obsługi jednostek organizacyjnych gminy, czy też jest do Państwa dyspozycji, gdybyście Państwo widzieli, żeby jak gdyby ten temat być może szerzej omówić. Jest także pani skarbnik, więc tutaj jesteśmy w takim gronie. Jeżeli byłyby pytania, to jesteśmy do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Jeśli można, Pani Przewodnicząca? Halo?
Bardzo proszę.
Ja mam takie zapytanie, dziękuję bardzo, bo takie tutaj głosy dochodziły społeczne, że był jakiś wywiad przeprowadzany telefonicznie a propos odległości dzieci od szkoły, coś takiego, czy jakieś to wprowadza zmiany tutaj w funkcjonowaniu dowozu dzieci do szkoły na ten rok, zbliżający się rok szkolny? 3 kilometry, coś takiego, granica i tak dalej, Panie Burmistrzu, czy to jest coś nowego, czy po prostu usystematyzowanie danych?
Tak, ale to są zasady, Pani Przewodnicząca, ale to są zasady, które się nie zmieniły, one obowiązują. Tu rzeczywiście mamy być może nowe otwarcie, jeżeli chodzi o rozpoczęcie roku szkolnego i w tym kontekście być może pojawią się pewne takie czy sporne kwestie, które będziemy musieli na bieżąco rozwiązywać. Tylko pragnę zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o to zasadnicze dowożenie, to w zasadzie mamy do czynienia z taką sytuacją, że została przedłużona ta umowa, która obowiązywała do czerwca 2021 roku, z uwagi na to, że w pewnych okresach te dowozy nie były realizowane i tak naprawdę ta umowa jest przedłużona na miesiące wrzesień i październik, czyli niebawem będziemy przystępowali do kolejnego przetargu jak gdyby na to główne dowożenie. Natomiast te kwestie sporne być może, o których pani tutaj przewodnicząca mówi, pani radna, no przed chwileczką mieliśmy też spotkanie jeszcze przed rozpoczęciem sesji z państwem dyrektorami szkół i przedszkoli. Też jak gdyby rozmawialiśmy troszeczkę na ten temat i planujemy na przyszły tydzień takie spotkanie w gronie tutaj państwa dyrektorów. Jeżeli po rozpoczęciu roku szkolnego się pojawią takie kwestie sporne, które będziemy mogli tutaj rozwiązać albo załatwić, to takie spotkanie odbędzie się z udziałem przewoźnika i będziemy te sprawy jak gdyby na bieżąco rozwiązywać. Natomiast tu się nic nie zmieniło, jeśli chodzi o same zasady obowiązujące jak gdyby w tym zakresie.
Dziękuję bardzo. Czyli Panie Burmistrzu, rozumiem, znaczy dzisiejsze spotkanie dotyczy starych zasad, ale coś są przymiarki, tak, do jakichś nowych zmian, o których się dowiemy później z czasem, tak?
Dziękuję bardzo.
To o to chodziło, bo rodzice pytają, skąd telefon i czy i tak dalej, bo rozumiem, że dzwonili pracownicy, tak, referatu do rodziców, tak, dzieci wiejskich, tak, dojeżdżających do szkół, czy nie było takiego?
Znaczy w tej chwili zasadnicza, pani przewodnicząca, zasadnicza zmiana. Tak. Były jakieś telefony?
Bo ja słyszałam, że takie
Pani...
Do
sytuacje na sesji, że
Ja może...
indywidualnych.
Ja może oddam głos w takim razie pani Ilonie Wawrzyniak. Jeżeli takie sytuacje miały miejsce, to bardzo proszę.
Ja już tutaj mówię, pojedynczy rodzice, tak, zgłaszali się tutaj do nas i żeśmy rozmawiali w pewnych kwestiach, po prostu rodzice będą musieli wnioski do pana burmistrza i takie informacje były tutaj udzielone. Chcemy mieć po prostu ostatni guzik, stąd te rozmowy wynikają.
Ale
Natomiast jeżeli chodzi o samą organizację dowozów, to te odległości od dłuższego czasu, jak my tutaj te dowozy organizujemy, one się nie zmieniły. Więc zasady są takie same, a są pewne przypadki indywidualne, które rozpatruje pan burmistrz tutaj i to będziemy na bieżąco rozpatrywać. Są, bo te odległości na przykład dzieci z trzeciej do czwartej klasy się zmieniają, tak jak dowóz się należy powyżej 3 kilometrów, tak w tym pierwszym okresie, że tak powiem, kształcenia dzieci, tak w drugim 4 kilometry już jest.
Aha.
To pewne zasady, które po prostu przepisy prawa
Aha, dobrze, dziękuję.
ustawa, tak, ustawa.
wymuszają i ustawa, tak? Więc my musimy tutaj je traktować i stąd będą też te rozmowy tutaj z rodzicami.
Mhm.
Jak ktoś się do nas zgłosi, no na pewno nikogo z kwitkiem nie odeślemy, tak? Tylko będziemy rozmawiać tutaj i uzgadniać wszystko indywidualnie.
Dziękuję bardzo.
Część wniosków tutaj było indywidualnie rozpatrzonych, bo ja osobiście też podpisywałem wiele wniosków, gdzie wyrażaliśmy zgodę oczywiście na objęcie dowozem. Wiele takich spraw było. Pojedyncze były przypadki, nie wiem czy w jednym, czy w dwóch przypadkach, kiedy musieliśmy jak gdyby odmówić ze względów tych jak gdyby formalnych. Natomiast generalnie tutaj przychylaliśmy się do tych wniosków, które do urzędu wpływały.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś zapytania?
Dziękuję.
Nie widzę. Proszę Państwa, w takim razie poddaję pod głosowanie projekt uchwały zmiany uchwały nr 36 łamane na 256 łamane na 2021 Rady Miejskiej Trzemeszna z dnia 27 stycznia 2021 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Trzemeszno. Kto z Państwa radnych jest za wydaniem pozytywnej opinii do projektu uchwały? Agnieszka Barc, jestem za. Pani Renata Buzała.
Jestem za.
Pan Marcin Jakubiak.
Jestem za.
Pan Piotr Kołodziejczak.
Jestem za.
Pan Grzegorz Koperski.
Jestem za.
Pani Magdalena Laskowska.
Jestem za.
Pan Piotr Lewandowski.
Jestem za.
Pan Rafał Nawrocki.
Jestem za.
Pani Renata Wiśniewska.
Jestem za.
I pan Dominik Woźniak.
Jestem za.
Dziękuję.
10 głosów za. Komisja Finansowa wydała opinię pozytywną. Oddaję głos Pani Przewodniczącej.
Dziękuję bardzo. Głosuje Komisja Społeczna. Kto z Państwa radnych jest za wydaniem pozytywnej opinii do projektu uchwały? Bardzo proszę. Pani Agnieszka Barc.
Jestem za.
Dziękuję. Renata Buzała, jestem za. Pan Marcin Jakubiak.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Piotr Kołodziejczak.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Grzegorz Koperski.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Magdalena Laskowska.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Piotr Lewandowski.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Rafał Nawrocki.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Renata Wiśniewska.
Jestem za.
Dziękuję. I pan Dominik Woźniak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. 10 głosów za. Komisja Społeczna wydała opinię pozytywną.
Dziękuję bardzo. Zamykam posiedzenie Komisji Finansowej i Społecznej Rady Miejskiej. Dziękuję bardzo. I wznawiam obrady sesji Rady Miejskiej. Proszę Państwa, poproszę o opinię Komisji Finansowej i Komisji Społecznej Rady Miejskiej. Komisja Finansowa wydała opinię pozytywną.
Komisja Społeczna wydała również opinię pozytywną. Dziękuję.
I otwieram dyskusję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. W takim razie, proszę Państwa, przechodzimy do podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 36 łamane na 256 łamane na 2021 Rady Miejskiej Trzemeszna z dnia 27 stycznia 2021 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzemeszno. Agnieszka Barc, jestem za. Pani Renata Buzała.
Jestem za.
Pan Marcin Jakubiak.
Jestem za.
Pan Piotr Kołodziejczak.
Jestem za.
Pan Grzegorz Koperski.
Za.
Pani Magdalena Laskowska.
Jestem za.
Pan Piotr Lewandowski.
Jestem za.
Pan Rafał Nawrocki.
Jestem za.
Pani Renata Wiśniewska.
Jestem za.
Pan Dominik Woźniak.
Jestem za.
Proszę Państwa, uchwała została podjęta większością głosów. W takim razie dziękuję Państwu bardzo. Zamykam posiedzenie obrad sesji Rady Miejskiej. Dziękuję Państwu za obecność i za bardzo szybkie przejście przez moją pierwszą tutaj obecność jako zastępca przewodniczącego. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy i do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia.